I trener Łukasz Kulig po meczu z Gromnikiem. Trenerze, w pierwszych słowach gratulacje za 3 punkty. I powiem szczerze, taki od 50. minuty po drugiej kartce Rafała, no mieliście taką grę w osłabieniu przez 40 minut, z której wybrnęliście zwycięsko, bo nie straciliście gola i pięknie się broniliście. Jak to trener postrzega całą tą dzisiejszą wyprawę piłkarską?
Do 50. minuty graliśmy dokładnie to, co chcieliśmy. Utrzymywaliśmy się długo przy piłce, bardzo szybko tą piłkę odbieraliśmy i uważam, że mecz mieliśmy pod pełną kontrolą. Co do karnego nie będę się wypowiadał, mamy nagranie, zobaczymy, jak to wyglądało. Dla mnie co najmniej sytuacja dziwna. A od 50. minuty, gdzie graliśmy w dziesiątkę, mimo już się cofnęliśmy, ale to było, że tak powiem, wszystko przemyślane i uważam, że to my stwarzaliśmy stuprocentowe sytuacje, my mogliśmy spokojnie strzelić czwartą, piątą bramkę, a przeciwnik tak naprawdę jedyną groźną sytuację stworzył po stałym fragmencie gry i uważam, że mieliśmy też w tej obronie niskiej, w tym bronieniu mieliśmy ten mecz totalnie pod kontrolą i to my graliśmy to, co chcieliśmy, a nie przeciwnik.
No tak jest, tak to wyglądało. A wracając do tego karnego, chociaż nie lubię tego komentować, to nie było kartki. I sędziego pytałem, to mówi, no nie było.
No, ja się cieszę, że strzeliliśmy o dwie bramki więcej i to jest dla mnie najważniejsze. Tak, starajmy się nie komentować, myślmy o swojej pracy i poprawiajmy swoją grę, a cieszę się, że po prostu strzeliliśmy te dwie bramki więcej i ten karny nie zadecydował o remisie czy o porażce.
Także dziękuję za wywiad i gratuluję jeszcze raz. Proszę chłopakom również pogratulować i do następnego.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.